No usiądź.
Kolejny podcast grupy Averto, czas rozpocząć. My rozmawiamy tutaj regularnie na tematy gospodarcze, na tematy obyczajowe, na tematy społeczne. I dzisiaj będzie taki temat, który raczej jest mniej tematem gospodarczym, chociaż w dużej mierze również odnosi się do pieniędzy. Ale to będzie taka kwintesencja tego, jak pracują na co dzień detektywi. Małgorzata Marczulewska, prezes zarządu grupy Averto.
Dzień dobry.
Mówię, że to będzie taka hybryda tematu gospodarczego i tematu społecznego z prostej przyczyny, dlatego że będziemy rozmawiali o podziałach majątku. I to jest pewnie tak, że około 80% par podczas rozwodu mówi sobie, że ten rozwód przeprowadzimy z klasą. Tak, żeby nie było kłótni, żeby nie było awantur, żeby podać sobie ręce i żeby mieć jeszcze jakiś tam dobry kontakt w przyszłości. I pani się już uśmiecha.
Zgadza się. Tak, bo podzieliłabym to na dwa powody. 10% to jest faktycznie, że strony chcą się porozumieć, a 90% to jest nastawienie przez adwokata, czyli próba załagodzenia sytuacji na początku, a potem wyciągnięcie tak jakby asa z rękawa w trakcie sprawy sądowej. Niestety często jest tak, że adwokat nastawia swojego klienta, powiedz żonie, że się dogadacie, albo powiedz mężowi, że się dogadacie, żeby nie zbierała teraz żadnych dodatkowych dowodów, a w sądzie powiemy, że się rozmyśliłeś, czy rozmyśliłaś. I niestety, ale jeżeli zachodzi już w trakcie postępowania sądowego zmiana stanowiska, czyli wstaje współmałżonek i powiedział, że zmieni zdanie, bo to jest oświadczenie woli, które można w każdej chwili zmienić, to niestety, ale już jest za późno, żeby zbierać dowody, zarówno dowody na zdradę, jak i na prosperowanie firmy, na obroty tej firmy i tak dalej, i tak dalej. Często jest tak, że osoby, które chcą się rozstać, ustalają wszystko, a potem jest to wywrócone do góry nogami. Jeżeli w grę jeszcze wchodzi zdrada, to ja też mówię, że jest taki moment na początku ugodowy, a potem dana osoba zaczyna działać jak terminator na zasadzie zemsty i wszystkie ustalenia potrafią być wywrócone do góry nogami. Rozwód to jest wojna i wygrywa ten, kto ma więcej żołnierzy. Ja zawsze klientowi mówię, że jeżeli przygotujemy sprawozdanie, sprawdzimy daną osobę, on nie musi tego wykorzystywać, ale powinien to mieć w zanadrzu, że gdyby w sądzie się okazało, że jednak nastąpiła zmiana stanowiska, to żeby w takiej sytuacji wyciągnąć sprawozdanie, pokazać, ok, to w takim razie my przedstawiamy sprawozdanie i prosimy o uwzględnienie tego jako nowego dowodu. Gorzej w sytuacji jest, kiedy taka osoba nie zabezpieczyła się dodatkowymi dowodami i pojawia się problem, ponieważ w sytuacji zmiany stanowiska nie ma się nic, czym można byłoby się bronić, ewentualnie przedstawić swoje stanowisko.
Bo tak się zastanawiam, pani detektyw, kiedy następuje ten moment, Kiedy taka chęć porozumienia zamienia się w chęć wojenną, bo z mojego bardzo prostego punktu widzenia, być może się mylę, być może pani zaraz mnie tutaj naprostuje, jest tak, że dogadujemy się do momentu, kiedy te ramy kompromisu nie zaczynają wkraczać na tą przestrzeń, na której nam zależało. Czyli na przykład mamy nieruchomość do podziału i każda ze stron czuje się z tą nieruchomością bardzo blisko związana. Albo mamy jakiś dodatkowy majątek do podziału i na przykład mężczyzna czuje się bardziej jego właścicielem niż kobieta. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
To jest różnie, bo może być tak, tak jak już powiedziałam, że ta pierwsza wola porozumienia może być sugestią adwokata, żeby zdobyć sobie czas na przygotowanie własnej strategii. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że osoby, które się porozumiewają w kwestii rozwodu, rozmawiają w czasie teraźniejszym. Załóżmy, mijają 3 tygodnie i wraca dziecko od ojca, czy wraca od żony i informuje, że ta strona ma nowego partnera. I nagle okazuje się, że po tak krótkim czasie od rozstania jest nowa osoba, czyli najprawdopodobniej była już wcześniej, bo to raczej mało prawdopodobne, że w 3 tygodnie wprowadziła się nowo poznana pani czy nowo poznany pan. I wtedy ta osoba pragnie zemścić się i wywraca wszystkie ustalenia do góry nogami. To najczęściej jest jakiś bakcyl, tak? Albo okazuje się, że ustalamy podział nieruchomości, a potem się okazuje, że jednak na przykład w czasie całego małżeństwa kupione były jeszcze dwie, o których współmałżonek nie wiedział. Zawsze jest jakiś bodziec bądź chęć zemsty, która powoduje wywrócenie wszystkich poprzednich ustaleń do góry nogami. To jest też tak, że małżonkowie bardzo często od tego pierwszego momentu, czyli tej nici porozumienia, w czasach późniejszych zaczynają sobie troszkę dogryzać, tak? Dam przykład, taki pierwszy podstawowy. Idzie dziecko na weekend do taty i tata mu pozwala robić wszystko, no bo jest tylko co drugi weekend, więc dziecko może się bawić, może jeść lody, może jeść słodycze, nie musi się uczyć w tym czasie, bo przecież od tego jest matka w domu na cały tydzień, tak? I ojciec mówi dziecku, że weekend spędzamy na zabawie. Wraca dziecko w niedzielę po południu do matki i matka każe odrobić lekcję. I wtedy dziecko mówi, u taty jest lepiej. A jeszcze jak jest tata i nowa partnerka i tam jest lepiej, to już w ogóle jest poniżej, powyżej pasa. I w takiej sytuacji, jak taka informacja się pojawia, to zaczyna się moment rywalizacji o względy dziecka.
I to też powoduje często duże niezgodności u współmałżonków, co powoduje wywrócenie właśnie wszystkich wcześniej dokonanych ustaleń do góry nogami. Zawsze jest jakiś bodziec, który jest tym początkiem, a potem już idzie na zasadzie kto komu bardziej dowali.
Jak często to jest bodziec natury emocjonalnej, czyli to, co pani powiedziała, jakaś chęć zemsty, jakaś chęć zadośćuczynienia, a jak często to są jednak bodźce typowo materialne?
To zależy od danej osoby, bo są osoby, które faktycznie są bardzo osobami takimi są materialistami i głównie zależy im na tym, żeby mieć pieniądze, najlepiej w jak największej ilości, spokojne życie i zabezpieczenia do końca życia. Ale są osoby, które tak naprawdę na pieniądzach im nie zależy i mają w nosie, czy dostaną dwie nieruchomości, czy jedną. Bardziej zależy im na tym, że zostały zranione i chcą przez to dochodzić swoich praw, czy też chcą orzeczenia o winie współmałżonka, żeby pokazać, że to oni mają rację. I tu już wtedy wchodzą te względy emocjonalne.
Kiedy więc wkraczają detektywi do akcji?
Znaczy my powinniśmy wkroczyć jak najszybciej. Im szybciej wkraczamy w taką sprawę, tym jest lepiej. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy do czynienia ze zdradą, a ktoś się do nas zwróci po 2 latach, no to niestety, ale o zdradzie nie możemy mówić, bo nastąpił trwały rozpad pożycia małżeńskiego i w takiej sytuacji to już nie ma zdrady, tylko po prostu ktoś ułożył sobie nowy związek. Im szybciej my wkraczamy, tym szybciej jesteśmy w stanie wykazać stan faktyczny. Bo jeżeli przychodzi do nas pani, która się rozwodzi z mężem i jest w trakcie podziału małżeństwa i my ustalimy, jaki jest stan faktyczny, na przykład, że w firmie jest 15 pracowników, że przyjeżdżają transporty codziennie, że jest obrót generalnie i firma prosperuje, pojawiają się samochody, a po pół roku pan powie, że firma jego bankrutuje, to mamy dowody na to, że on to zrobił celowo, celem wyprowadzenia majątku, uszczuplenia swoich dochodów, żeby jak najmniej oddać swojej żonie. Natomiast jeżeli takich materiałów nie mamy, a faktycznie on wyprowadził majątek na drugą spółkę czy na jakiegoś słupa tak zwanego, to wtedy już jest za późno, żeby takie dowody zbierać.
Panie detektyw, bo pewnie jest często tak, że nagle w trakcie rozwodu okazuje się, że mąż popada w tarapaty finansowe, że firma zaczyna upadać, że gdzieś tam te pensje zaczynają być zdecydowanie słabsze i to wszystko następuje w tym momencie, kiedy ten majątek należałoby podzielić.
Tak, to tutaj, tak jak mówiłam już o tych terminatorach, bo w pewnym momencie każdy ze współmałżonków dochodzi do takiego momentu, że jak ty nie chcesz się ze mną dogadać, albo jak ty wolisz kogoś innego ode mnie, to ja cię zniszczę. Sytuacje niejednokrotnie, z którymi się spotykałam, są takie, że w momencie, kiedy osoba informuje, że chce się rozstać, to jest osobą dobrze prosperującą, jest wspólność majątkowa małżeńska, natomiast po roku, jak dochodzi już do sprawy rozwodowej, okazuje się, że druga strona jest bankrutem albo narobiła długów, celowo.
Błędem jest to, że ta osoba w momencie, kiedy wie, że już ma nastąpić rozpad małżeństwa, nie złożyła wniosku o rozdzielność majątkową. Bo tak naprawdę nie mieszkając już z drugą stroną i nie kontrolując wydatków, nie kontrolując inwestycji, możemy doprowadzić do tego, że po roku zostaniemy z długami. I to jest mądrość osoby, która się rozwodzi, bądź też adwokata, który taką osobę powinien pokierować, żeby taką rozdzielność poczynić jak najszybciej.
Czyli rozumiem, że szykując się do rozwodu albo podejrzewając rozwód, nie czekamy do momentu, kiedy będziemy mieli już rzeczywiście nóż przy gardle albo kiedy będziemy się sami szykowali do ataku, tylko trzeba zebrać jak najwięcej dowodów gospodarczych i obyczajowych, żeby w razie czego móc te dowody odpowiednio wykorzystywać.
Tak, to jest im szybciej, tym lepiej. Mało tego, jeżeli takie dowody zbierzemy i adwokat mądrze je wykorzysta, to często jest tak, że i przed rozwodem uda się odpowiedni plan wynegocjować, ponieważ jeżeli adwokat położy drugiej stronie zdjęcia na stole, oczywiście w części, bo wszystkiego się nie ujawnia, i pokaże, że są dowody na określone zachowania, to taka osoba najczęściej się ugina i podpisuje dokumenty przed rozwodem, także idzie się na jedną sprawę i rozwód jest przeprowadzony. Naszym zadaniem jest zebrać dowody, a mądrością adwokata jest mądrze je wykorzystać i wykorzystać je w taki sposób, żeby było na korzyść naszego klienta.
Które tematy na co dzień zajmujące grupa Averto są najczęściej właśnie rozpatrywane przy tego typu zagadnieniach? Czy to jest bardziej jednak ten wątek zdrad, o którym tak często rozmawiamy, czy to są jednak wciąż te wątki gospodarcze, te wątki związane z właśnie tym, żeby te pieniądze nie zniknęły gdzieś w jakichś czeluściach, na jakichś kontach bankowych i u jakichś słupów?
Powiem tak, ja jak dostaję sprawę rozwodową czy zdradę, to prowadząc sprawę robię jedno i drugie. Dlatego, że zawsze tłumaczę klientowi, że on jak się przygotowuje do rozwodu, czy ewentualnie jest taka możliwość w przyszłości, bo klient może się nie chcieć rozwieść, ale może chcieć się rozwieść druga strona, tego nigdy nie wiemy. Zawsze tłumaczę klientowi, że im więcej informacji zbierzemy teraz, tym jego przyszłość będzie pewniejsza. I zawsze jak prowadzę sprawę o zdradę, czy też wiemy, że w przyszłości może zakończyć się rozwodem, to zawsze też biorę pod uwagę tą kwestię majątkową, czyli wykazanie tego, że dana osoba pracuje, prosperuje, że ma dochody. Chyba że są te informacje i te dokumenty na tyle dobrze wcześniej zebrane, na przykład w postaci kopii PIT-ów corocznych, bądź w postaci zeznań ewentualnych pracowników, którzy są po stronie tej osoby, to wtedy oczywiście można to pominąć. Natomiast w większości spraw, jeżeli mamy w zanadrzu to, że będzie przeprowadzony rozwód, to zawsze klientowi tłumaczę, że takie informacje pod kątem majątku również należy obecnie zebrać.
Pani detektyw, o co najczęściej kłócą się rozwodzący małżonkowie?
Panie redaktorze, oni się kłócą po prostu o wszystko. Czasami się kłócą o to nawet, że zbyt dużo proszku do prania było w miesiącu wykorzystywane, a proszek podrożał. To są czasami tak absurdalne powody i sprawa rozwodowa często to jest po prostu cyrk, że ciężko jest tak zebrać je wszystkie do kupy. Oczywiście kłótnia najczęściej dotyczy dwóch powodów, czyli niewierności i wyprowadzania majątku. To są dwa najczęstsze powody. Natomiast pociągając, idąc po tej nitce do kłębka, to czasami są tak drobiazgowe powody, które są w sądzie przedstawiane i wyciągane na światło dzienne, że powiem Panu, że kreatywność czasami osób zeznających mnie nawet zaskakuje.
Myślałem, że pani powie, że to jest coś dotyczącego podziału majątku w postaci nieruchomości, wysokości alimentów, opieki nad dziećmi, czyli takie evergreeny trochę, jeżeli chodzi o zdradę, jeżeli chodzi o relacje małżeńskie, a tutaj takie zaskoczenie.
Jeżeli osoba jest nastawiona na wojnę i na to, żeby dowalić jak najbardziej drugiej stronie, to wyciąga na światło dzienne wszystko. Łącznie ze sferą erotyczną, która potrafi być w sądzie bardzo szczegółowo opisywana. Więc tak naprawdę owszem, głównie chodzi o podział majątku, opiekę nad dziećmi i o to, czy osoba była wierna, czy też nie. Natomiast aby do tych trzech konsensusów dojść, to podaje się wiele argumentów, często absurdalnych.
Pani detektyw, a więc rozumiem, że podsumowując nasz dzisiejszy podcast możemy powiedzieć: przezorny zawsze ubezpieczony, stara prawda ludowa zawsze jest najbardziej prawidłową prawdą.
Myślę, że tak.
Czyli jeżeli czujemy, że ten rozwód jest blisko, jeżeli już podjęte zostały decyzje,
Powinniśmy pomyśleć o swojej przyszłości i o tym, żeby powinniśmy się zabezpieczyć w dowody, ponieważ jak już się sprawa rozwodowa rozpocznie, załóżmy za pół roku czy za rok, to na to będzie za późno.
czyli to nie jest tak, że 90% ugód to są ugody faktyczne?
Są ugody, ale żeby do ugody doszło, trzeba mieć odpowiednie argumenty, a my te argumenty zbieramy, bo jeżeli potwierdzimy zdradę, potwierdzimy prosperującą firmę i adwokat mądrze ponegocjuje na spotkaniu z tą osobą obserwowaną, to najczęściej jest tak, że te osoby już są dogadane przed rozprawą i ta rozprawa bardzo szybko się kończy. Natomiast jeżeli nie ma argumentów, to ta rozprawy sądowe potrafią trwać latami, tak? Mamy jedną sprawę, która ciągnie się szósty rok.
Rozwodową?
Rozwodową, tak. Sama jestem w szoku, bo to jest najdłuższa sprawa. Najczęściej sprawy rozwodowe trwają około roku, dwóch. Mamy jedną, która trwa szósty rok i kreatywność osób zeznających jest naprawdę bardzo szeroka. Więc tak jak mówię, jeżeli w odpowiednie argumenty będziemy mieli i Przygwoździmy osobę do ściany, to spora jest szansa na to, że ta cała sprawa rozwodowa zakończy się bardzo szybko, ponieważ osoba nie będzie miała wyjścia tutaj i sama ugnie się pod wpływem naszego nacisku.
Małgorzata Marczulewska, prezes zarządu Grupy Averto.
Dziękuję.
I ostatni.